Hej Kaliski, tutaj Marika osiem dziewięć cztery cztery i dzisiaj przedstawię Wam recenzję mangi Bicz Początek Legendy. Moją recenzję. <laughs> Yy, główną postacią książki jest Bicz, główny tytułowy bohater, czyli niski czarny kot z jedną białą łapą i błękitnymi oczami. Fabuła mangi skupia się na przeszłości Bicza. I tak, y, y, na okładce mamy y, tytułowego bohatera Bicza. Y, z, y, na, w tyle mamy y, opis fabuły mangi. Ym, ks-, manga ma, manga ma osiemdziesiąt jeden stron. Ym, z tyłu jest dodatkowy materiał promocyjny, z którym jak, y, z którym, y, stron jest łącznie sto jedenaście. My, dużo osób na te, temat tej mangi ma dobre zdanie. I myślę, że, y, y, i myślę, że przeszłość Bicza by została tutaj dobrze y, y, no, określona. Mm. Przewiniemy te dwie strony, to jeszcze mamy list do Hunter wyjaśniający, jak powstała ta manga. Moim zdaniem manga jest jedna z lepszych, bo yy, no, po prostu podobała mi się ta cała fabuła tej mangi. Podsumowując, czy manga jest, czy manga jest tania? No myślę, że jest tania. Czy jest dobra? Jest dobra. No. Jeszcze zobaczycie kilka takich jakby momentów z tą książką. Dobra, tam pokazałam wam fragmenty tej książki, mangi. I jeszcze chciałabym dodać, że ta manga ma bardzo ładne obrazki. Tylko szkoda, że nie są one kolorowe.
Jak, no i moja ocena mangi to jest takie dziewięć i pół na dziesięć, bo została bardzo, jest po prostu bardzo dobra moim zdaniem. No, tylko, czyli moim zdaniem jest po prostu jedna z lepszych. Mam nadzieję, że recenzja się spodobała i bardzo polecam Wam zakupić Bicz Początek Legendy, jeśli jeszcze nie zagościła na Waszych półkach. Paliski!